W 1989 roku na drogach pojawiło się nowe Porsche 911 i wystarczy jedno spojrzenie na ten samochód i powiesz, przecież to stare Porsche. Jednak Porsche twierdziło, że model 964, bo takie oznaczenia dostała nowa 911, składa się z 85% nowych części. Musiałem to sprawdzić. Więc zapraszam na kolejne przygody z modelem 911, tym razem z wersją 964, bo może i ten model wygląda podobnie jak poprzednik, ale pod jego karoserią kryje się zupełnie coś nowego. Coś, czego nie miało jeszcze żadne inne cywilne 911. Na przykład radziło sobie w zimowych warunkach. Jest to kolejny odcinek storyLCM o Porsche i wiem, że niektórzy z Was już lekko są znudzeni tą serią. Ale jak ją zacząłem, to chcę ją dokończyć. A potem będzie nowy sezon storyLCM i planuję odwiedzić Japonię. No a jak oglądasz pierwszy raz ten film, to tam masz link do początku tej serii. Bo to jest taki serial, więc trzeba go oglądać od początku. Tyle z formalności, bo czas poznać naszego dzisiejszego bohatera. Nowe 911 zwane 964 nie miało być rewolucją wizualną. W Porsche już wtedy wiedzieli, że kształt tego modelu to jego mocna strona, to jego znak rozpoznawczy. A przypomnę tylko, że ta historia zaczęła się od Garbusa. Potem było 356 na bazie Beetla, następnie 911 na bazie 356, później ewolucja 911 zwana G-model, no a teraz to, czyli 964. Więc przyjrzyjmy się mu bliżej i zobaczmy, co tak naprawdę się zmieniło. Przede wszystkim zamontowali nowocześniejsze zderzaki, takie pełniejsze. Z tyłu to samo. Nowsze zderzaki wyróżniają ten model i sprawiają, że to auto wydaje się takie dojrzalsze. Z profilu także bardzo podobne, ale projektantom nowego modelu zależało głównie na poprawie aerodynamiki. Między innymi dlatego zamontowali mu automatycznie wysuwany spoiler, który był dostępny w każdym modelu Carrera. Do tego ta generacja, jeśli chodzi o technologię, jest już bliższa temu, co znamy dzisiaj, czyli seryjnie jest tam ABS, wspomaganie kierownicy czy airbag. Znowu to, co działo się pod karoserią, czyli w podwoziu, to już jest zupełna nowość w gamie 911.
Pierwszy model, który pojawił się na rynku, miał oznaczenia 4 za napisem Carrera. No i te 4 nie odnosiło się do pojemności silnika, ale było to coś innego. Dzięki temu mogłeś w zimie swoją Carrerę upalać pod Tesco, bez obawy, że się gdzieś zakopiesz. Mówiąc bardziej logicznie, model 964 otrzymał napęd na 4 koła, a w tamtych czasach to było coś cool. Od kiedy Audi pokazało, że napęd na 4 koła znany z aut terenowych może wygrywać rajdy, to od tego czasu ludzie pragnęli takich samochodów. No a jak ludzie chcą, to producent musi dać, bo tam przecież jest kasa. Więc stąd pomysł na wersję 4x4, bo Porsche przecież miało już napęd na 4 koła. Przetestowany w rajdzie Dakar ultra nowoczesny napęd, który trafił do modelu 959. Więc wystarczyło przełożyć go do modelu Carrera i mamy gotowy projekt. Błąd. Wcale tak nie było. Czytałem różne opinie o tym, że 911 Carrera 964 ma napęd na 4 koła z modelu 959, ale to nie jest prawda. Owszem, rozwiązanie 964 opiera się na konstrukcji 959, ale tylko się opiera. Nie ma wiele wspólnego z pancernym napędem w 959. Carrera 4 ma tak zwany marketingowy napęd 4x4, czyli dla mało wymagających klientów i powiem Ci o tym później. Kolejna nowość w modelu 964 to silnik i tym razem zamiast 3,2 litra jak w Carrera G-model było już 3,6 litra. Jest to nowy silnik zwany M64, ale oczywiście opiera się na poprzedniku, którego korzenie sięgają do pierwszej połowy lat 60., gdzie miał pojemność 2,0 i 130 koni. Teraz nowy model ma 250 koni, 310 Nm momentu obrotowego, dzięki czemu Carrera 4 osiąga setkę w czasie 5,9 sekundy i poleci 250 km na godzinę. Rok później, bo w 1990 pojawił się model Carrera 2, czyli wersja dla prawdziwych entuzjastów 911. 2 oczywiście oznacza napęd na tył i od razu Ci powiem, że model ten był zdecydowanie lepszy od modelu Carrera 4, bo tak jak mówiłem wcześniej, model 4 to był produkt działu marketingowego. Ludzie chcieli, to ludzie dostali. Ale Carrera 4 była o 100 kg cięższa od Carrery 2. Między innymi dlatego lżejszy model Carrera 2 przyspieszał szybciej do setki 5,7 zamiast 5,9 sekundy.
No i w sumie cały ten napęd w Carrera 4 nic nie dawał, bo Porsche to nie Audi, gdzie silnik leży z przodu i przednia oś ma porządny docisk. W Porsche silnik wisi za tylną osią, więc przy pełnym gazie silnik obciąża tylnią oś, dlatego Porsche ma świetną trakcję. Jednak z tego samego powodu przednia oś robi się lekka i przednie koła nie mają styczności z asfaltem, więc dodatkowy napęd na przednie koła nie daje tutaj korzyści. Okej, tam w zimowych warunkach może być czasem przydatny, ale kto wtedy kupował Porsche i myślał o zimowych warunkach? Wtedy takie coś jak Cayenne to się nawet nikomu nie śniło. Więc Carrera 2 jest lepszym wyborem niż Carrera 4, a dodatkowo do dwójki mogłeś sobie domówić automat. I wiem, wiem, że automat do takiego klasyka to profanacja, ale wspominam o nim, ponieważ nazywał się Triptronic. I pewnie kojarzysz tą nazwę z Audi, ale warto wiedzieć, że to Porsche ma patent na tę skrzynię i to Audi musi płacić Porsche za korzystanie z tego rozwiązania. To tak na marginesie. Dodatkowo pojawiły się kolejne modele serii 964, czyli dwie wersje, w których poczujesz wiatr we włosach. Tutaj poczujesz go mniej, bo to model Targa, tutaj poczujesz go zdecydowanie więcej, bo to Cabrio. Jeden i drugi model występował w wersji Carrera 2 oraz Carrera 4. Jeden i drugi miał silnik 3.6 250 koni i te modele dostępne były przez cały okres życia modelu 964. Jednak cywilne Porsche to przecież dopiero jeden charakter tej marki, a drugi to jest motorsport. I w latach 8.6, 8.9 w wyścigach Cup korzystano z modelu 944 Turbo Cup, a od 90 roku weszła seria Carrera Cup. Oczywiście takie auta przygotowane do wyścigu były mocniejsze, ale nie jakoś tak specjalnie, bo tam było 260 koni. No oczywiście te modele były lżejsze, bo pozbawione wszystkiego, co tylko przeszkadzało w wyścigach. Do tego model Carrera Cup miał znany i lubiany dziś wzór felg Cup 1 i w wyścigowym modelu były one magnezowe. Pierwszy sezon Carrera Cup, który rozgrywany był w Niemczech, wygrał Olaf Manthey. Ale dla wyścigowego działu technicznego przygotowanie modelu Carrera Cup to było zbyt łatwe wyzwanie. Więc stworzyli kolejne auto do wyścigów zwane Carrera 4 Lightweight. Przygotował go oczywiście dział Porsche Motorsport w zakładach Weissach przez zwycięzcę Le Mans Jurgena Bartha. Do jego budowy wykorzystano jakichś kosmicznych materiałów, przez co model ten był 350 kg lżejszy od drogowej wersji Carrera 4. W sportowym aucie zrzucić 350 kg to jest mega wyczyn, jednak taka mocna dieta miała swoje koszty i była nią kasa. Model ten kosztował dwa razy drożej od wersji Carrera Cup i przez to nikt nie chciał go kupować. Do tego wersja ta miała napęd na 4 koła, co było zbędne w wyścigach i jeszcze do tego przez to rozwiązanie zmieściła się tam tylko czterobiegowa wyścigowa skrzynia biegów. Przez co ten samochód mógł jechać tylko 210 km na godzinę, co było mało jak na wyścigi, więc ostatecznie Carrera 4 Lightweight stała się autem dla kolekcjonerów i wyprodukowano tylko 20-22 sztuki.
Zanim zacznę ten dział, to muszę wspomnieć, że model 964 miał nowy silnik M64, gdzie jakiś inżynier miał fantazję i w tym silniku nie było uszczelki pod głowicą.
Say what?
Ktoś stwierdził, że nie trzeba, no i nie trzeba chyba mówić, że to nie była dobra decyzja. Dlatego od 91 roku silniki M64 w modelu 964 są już zmienione i mają już tą uszczelkę, więc warto wiedzieć, jakbyś szukał modelu 964. Wracając do naszej historii, w 91 roku pojawił się nowy Widowmaker, czyli model Turbo. Choć w sumie nie był taki całkiem nowym, bo jak widziałeś odcinek o Turbo, jak nie, to tam go masz. To wiesz, że nowy model Turbo miał być tańszym odpowiednikiem modelu 959. Miał mieć napęd na 4 koła z 959, supermocny silnik, czy nawet dwusprzęgłową skrzynię biegów. Ale konstruktorzy takiej wersji Turbo strasznie kombinowali, bo na przykład zastanawiali się, czy dać silnik Boxer, a może V6, a może V8 od Audi. Ostatecznie przyszedł deadline i wiedzieli, że nie dają rady zakończyć tego projektu, więc Hyper Turbo upadło, a oni szybko musieli zrobić wersję Turbo do modelu 964. Oczywiście nadwozie było szersze jak w pierwszym modelu Turbo. Do tego koła były z modelu Carrera Cup, ale były z aluminium, a nie magnezu, ponieważ uszkodzona felga z magnezu w kontakcie z wodą szybko koroduje, więc nie nadawała się do codziennego użytku. Pojawiły się także nowe obudowy lusterek oraz spoiler z poprzedniego Turbo. No i nie tylko to było z poprzedniego modelu, bo ze względu na brak czasu nie udało im się dołożyć turbiny do silnika 3.6, więc 964 Turbo miało silnik 3.3 serii G-model. Mocy było sporo, bo aż 320 koni, a wysoki moment obrotowy 450 Nm powodował, że turbo dalej było turbo, czyli dużo dzikich koni w małym nadwoziu. Jak wiedziałeś, jak go opanować, to po 5 sekundach jechałeś 100 km na godzinę i auto przestało przyspieszać przy 270 km na godzinę. No ale jak ci było mało, to Porsche oferowało pakiet WLS, co oznacza Werksleistungssteigerung, czy jakoś tak. W wolnym tłumaczeniu fabryczny wzrost mocy i dzięki temu było 355 koni. Więc może nowe turbo miało stary silnik, ale to dalej była dzika bestia, z którą trzeba było wiedzieć, jak się obchodzić. Turbo powędrowało także do USA, tym razem Porsche nie poskąpiło mocy, jak to było w przypadku G-Model. Ale za to ta wersja była wyżej posadzona. A to dlatego, że w USA sportem narodowym jest pozywanie wszystkich za wszystko, więc Porsche wolało dmuchać na zimne i podnieśli zawieszenie, aby auto lepiej sprawdzało się w codziennym użytkowaniu. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy dostaną pozew za to, że ktoś nie napisał, że Porsche nie będzie jeździć w świeżym betonie.
Mamy rok 92 i przypominam tylko, że model Turbo występował tylko w nadwoziu coupé. Więc nie zdziw się, kiedy zobaczysz takie cabrio, które ma szerokie nadwozie jak z Turbo. To dlatego, że to jest wersja WLS, czyli Werks Turbo Look, czyli Factory Turbo Look, czyli fabryczny wygląd Turbo. Jednak model ten ma wolnosący silnik 3.6, co zresztą można rozpoznać po spoilerze. Turbo miało stały spoiler, a tutaj jest wysuwany. Dobra, skoro podstawy mamy już za sobą, to czas przyjrzeć się konkretom. Więc Porsche robiło auto dla ludu. To była wersja taka Carrera 2 czy 4. Do tego był Dzikus, to jest wersja Turbo. No ale brakuje nam do tej układanki jeszcze modelu Carrera z pewnym dopiskiem. RS, czyli Carrera Rennsport. Czyli to są takie modele, które służą do homologowania wyścigowych wersji i w związku z regulaminem muszą się pojawiać ich drogowe odpowiedniki, które są takimi drogowymi wyścigówkami. Jednak w tym wypadku trzeba uważać, jaką wersję tego RS się wybierze, bo były aż trzy. Każda ma ten sam silnik 3.6 z Carrery, ale jest dłubnięty i teraz zamiast 250 jest 260 koni. I zamiast 310 Nm jest 325 Nm momentu obrotowego. Nie jest to jakaś wielka różnica, ale silnik to tylko początek układanki. Więc pierwszy model Carrera RS, zwany także M001 Lightweight, jest autem, gdzie poprawę osiągów uzyskuje się przez obniżenie masy pojazdu. W tym modelu wywalono większość tego, co zwiększa masę i psuje zabawę podczas pomykania po krętej drodze. Jednak druga wersja Carrery RS, zwana M002 Touring, to jest już zupełnie inna bajka. Uwaga, będzie wyliczanie. Model ten miał standardowe okablowanie, sportowe fotele zamiast kubełków, klasyczne panele do zamykania drzwi, ogrzewanie tylnej szyby, elektryczne szyby, alarm, centralny zamek, oświetlenie wnętrza, elektryczne lusterka, wykładzina całego bagażnika, wytłumienie całego samochodu, duży pojemnik na spryskiwacze szyby. To sprawiło, że auto to było 100 kg cięższe od modelu Lightweight, czyli ważyło niewiele mniej od modelu Carrera 2. Ale to nie wszystko, ponieważ mogłeś sobie domówić do niego ogrzewanie postojowe, ogrzewanie foteli, radio, spryskiwacze do mycia reflektorów czy tam szyberdach. Więc wychodzi na to, że wersja Touring z nazwą RS tak trochę się gryzie. Okej, tam jest mocniejszy silnik, jest sportowe zawieszenie, czy tam wyczynowe hamulce. Ale gdzie niska waga? Ten Touring to był taki grubasek, co ma serce do uprawiania sportu, ale całą zabawę zabija jego masa, którą musi ze sobą nosić.
No ale była jeszcze jedna wersja Carrery RS zwana M003 Competition. Tutaj zrobiono wszystko, aby ten drogowy odpowiednik był jak najbliższy tego wyczynowego. W tym modelu nie było kompletnie żadnego wygłuszenia czy tam podsufitki. Tutaj wywalili totalnie wszystko, za to dodali klatkę bezpieczeństwa. Wersja totalnie hardkorowa, idealne auto, aby legalnie pojechać na tor. Więc Competition dla hardkorowców, lightweight dla sportowców i touring na niedzielne wyjazdy. Ale ogólnie mówiąc, Carrera RS była fantastycznym sportowym autem. I jak pokazuje taki Best Motoring, czyli grupa najlepszych dziennikarzy z Japonii, to Carrera RS jest zdecydowanie szybsza od Carrery 2. A do tego konkurencja z Japonii, jak choćby NSX, na torze nie miała z nim szans. No i była jeszcze jedna wersja RS zwana RS America i najprościej mówiąc, Porsche znowu zagrali nieczysto w stosunku do Amerykanów. Po pierwsze, Carrera RS Europa miała zawieszenie obniżone minus 40 mm od standardowej Carrery 2. Znowu ta wersja z USA miała już zawieszenie plus 10 mm, ale nie w porównaniu do Carrera RS Europa, ale do zwykłej Carrery. Po drugie, Europa Carrera RS miała mechanizm różnicowy z modelu 964 Turbo i działał w zakresie 20-100. Znowu Carrera RS USA miała klasyczny mechanizm różnicowy z Carrery 2. Po trzecie, Carrera RS w Europie miała wyczynowe sportowe hamulce, znowu ta z USA miała seryjne z Carrery 2. No i po czwarte, Carrera USA była napakowana gratami jak model Touring z Europy, więc dodatkowo była ciężka. Składając to wszystko w całość, wychodzi na to, że Carrera RS America nie powinna mieć nazwy RS. No ale biznes to biznes, jak można zarobić, to nie ma skrupułów. Ale w USA dostali coś, czego u nas nie było. W 1991 roku w USA International Motor Sport Association, czyli IMSA, wprowadziło nową serię wyścigów w klasie GT zwaną Bridgestone Supercar Championship. W tej serii jeździły samochody, które mogłeś kupić u dealera, ale oczywiście przygotowane pod wyścig. No i jeśli jakiś producent chciał brać w nich udział, to musiał wyprodukować minimum 200 sztuk cywilnego modelu oraz 20 sztuk wersji drogowej modelu wyścigowego. Więc z racji tego, że Porsche sprzedawało model Turbo w USA, to chcieli go wystawić do tych zawodów. Ale wyścigowa wersja Turbo miała problem z dostosowaniem się do przepisów dotyczących samochodów sprowadzanych z zagranicy. Więc w Porsche wpadli na pomysł, że cywilny model Turbo zostanie wysłany do zakładów Andial. Jest to firma założona przez trzech Niemców, która przygotowuje modele Porsche do wyścigów USA. I nazwa pochodzi od ich imion. AN od Arnold, DI od Dieter, AL od Alwin. Więc oni przerabiali klasyczne turbo na wyścigowe turbo i podobno to było na granicy legalności. Ale efekt mówi nam, że było warto ryzykować. Porsche wygrało serię IMSA od 1990 przez 9.2 do 9.3. No i dzięki temu pojawiło się także 20 sztuk drogowego modelu Carrera Turbo S2 w celu zapewnienia homologacji. Mamy tam inny intercooler, do tego nowe turbo, dzięki temu jest trochę więcej mocy, bo 326 zamiast 320. Moment także jest niewiele wyższy, ale nie o moc tutaj chodziło. W tym modelu chcieli poprawić charakterystykę silnika i wersja ta stała się ostrzejsza, szybsza reakcja na gaz czy zachowanie jednostki na wyższych obrotach.
Ale to miało także swoje minusy. Na dole obrotów model ten był zdecydowanie bardziej leniwy od wersji turbo, jednak to nie ma znaczenia, bo 20 sztuk sprawia, że jest to wyjątkowe auto. Mamy 93 rok i dokładnie to 30 lat wcześniej pojawił się prototyp 911 zwany wtedy 901 i dlatego w 93 roku Porsche postanowiło świętować i wypuścić model limitowany. Carrera 4 Turbo Look na 30-lecie 911. Czyli mamy Carrera 4 na wypasie w nadwoziu turbo ze sprężynami od turbo, ale z klasycznymi hamulcami. Jubileuszowy model, który wyprodukowany został w ilości 911 sztuk. No i Ameryka nie dostała tej wersji, dlatego u nich pojawił się American Roadster, czyli cabrio, ale w szerokim nadwoziu, czyli w Turbo Look w ilości 250 sztuk. No i warto tutaj zaznaczyć, że od 92 roku modele Cabrio 911 nie miały z tyłu siedzeń. Przepisy w USA wymagały pasów na tylnych siedzeniach, a konstrukcja 964 na to nie pozwalała, więc wywalili z tyłu siedzenia, dali schowki i dalej mogli go sprzedawać. I jeszcze jedno, w USA na zamówienie bogatego klienta Roberta Lintona pojawił się model Porsche 911 America GS Roadster 3.8. Jednak na takie okazy poświęcę sobie inny odcinek. Będą tam także modele RUF. Wracając do naszej historii, to Porsche w 1993 roku znowu chciało pokazać innym, że wiedzą lepiej, jak robić wyścigowe samochody. Okej, była tam seria Porsche Cup, ale tam ścigały się same modele Porsche, a oni chcieli rywalizować z innymi w zawodach GT, więc stworzyli wyścigowy model Carrera 3.8 RSR. Właśnie to auto pojechało rywalizować w zawodach Le Mans, oczywiście w swojej klasie. Wyścigowy model miał 375 koni i wygrał w 1993 roku. Tak samo wygrali w 1994 roku w swojej klasie w Le Mans, w generalce znaleźli się na 8. miejscu. Kolejny raz Porsche pokazało, że wie, jak stworzyć auto do walki o zwycięstwo. No ale jak zbudowali auto do wyścigów, to musieli zrobić drogowy model, aby homologować ten wyścigowy. I tak pojawił się on. Carrera RS, ale z oznaczeniem 3.8. Model ten oczywiście powstał w sportowych zakładach w Weissach i prace wyjściowe zaczęli od modelu Carrera RS 3.6 i na początek zajęli się silnikiem. Powiększyli pojemność jednostki z 3.6 na 3.8, tak w sumie sugerował napis 3.8 na spoilerze, jednak pojemność wynosiła dokładnie 3746 cm3, więc powinno być 3.7. No ale Porsche już nie pierwszy raz robiło takie numery. Jednak zwiększenie pojemności to był dopiero początek i wymienienie tutaj wszystkich zmian w silniku zajęłoby sporo czasu, więc powiem tak po chłopsku.
Carrera RS 3.6 miała 260 koni, znowu 3.8 już 300. I to oczywiście bez użycia turbiny i innych wzmocnień. Potem zajęli się kolejnym odchudzeniem auta. Kolejnym, ponieważ RS 3.6 już było odchudzone i ostatecznie model RS 3.8 miał 1210 kg i to było około 10 kg mniej niż 3.6 RS. Niedużo, ale na przykład model 3.8 miał większy zbiornik paliwa. Do tego 18-calowe koła, a za kołami jeszcze lepsze hamulce i pierwszy raz w drogowym Porsche pojawiły się na czerwono pomalowane zaciski. Wyprodukowano tylko 55 egzemplarzy drogowego modelu RS i co Ci będę o nim więcej mówił. To auto to cudo i rarytas wśród wolnosących modeli chłodzonych powietrzem. Jednak tego roku Porsche miało więcej niespodzianek i kolejną z nich było zmiany w modelu Turbo. Pamiętaj, że 964 Turbo miał silnik 3,3 litra, bo Porsche za długo kombinowało przy Über Turbo, które nigdy nie powstało. Teraz w 1993 roku w końcu nadrobili zaległości i model Turbo dostał nowy silnik 3,6, ale z turbiną. Dzięki temu Turbo zamiast 320 koni miało już 360 koni i aż 520 Nm momentu obrotowego. No ale jak było komuś mało, to Porsche miało także pakiet wzmocnienia do nowego Turbo i wtedy już było kosmiczne jak na tamte lata 385 koni. No i wiesz, kto jeździł takim Porsche? Dwóch takich policjantów, co ich nazywali Bad Boys.
Now that's how you supposed to drive. From now on, that's how you drive.
Jednak pomimo tego, że Turbo miało nowy silnik 3.6, mocy było tyle, że strach było tym jeździć, do tego samochód brał udział w filmie Bad Boys, to i tak nie było to najlepsze Turbo. Było coś lepszego. W 1993 roku pojawił się także model zwany Turbo S. Jednak z tą wersją nie jest tak jak z dzisiejszymi modelami, gdzie S oznacza, że jest to po prostu szybsza wersja. Tamte Turbo S to było zupełnie inne zwierzę. Zacznijmy od tego, że model ten miał silnik 3,3 litra zamiast tego nowego 3,6 litra. Do tego model ten był składany w sportowym dziale w zakładach Weissach. Mocno go zmodyfikowali. Silnik otrzymał nowe wałki rozrządu, zmodyfikowane kanały dolotowe, zoptymalizowane systemy doprowadzenia paliwa i zapłonu. Dodali drugą chłodnicę oleju oraz suchą miskę olejową o zwiększonej pojemności. Dzięki temu moc wzrosła do 381 koni, jednak to był dopiero początek historii tej wersji, bo oprócz nazwy Turbo S mówi się na niego także Leichtbau, czyli był lekki. Turbo S był pierwszym seryjnym Porsche, do którego trafiły elementy z włókna węglowego.
Dzięki tym innym zabiegom masa samochodu spadła aż o 180 kg w porównaniu do zwykłej 911 Turbo. Zawieszenie także zostało obniżone o 40 mm, a w nadkolach mamy 18-calowe felgi trzyczęściowe Speedline. Jako drugi model w historii Porsche miał także zaciski pomalowane na czerwono. Pierwsze to oczywiście Carrera RS 3.8. Do tego karoseria także zmodyfikowana. Mamy szersze progi, nadkola, z tyłu mają specjalne wloty, spoiler w kolorze nadwozia, czy tam napis na progu Supercar Champion IMSA. To pamiątka po tytułach mistrzowskich modelu 19 w amerykańskim pucharze Supercar Championship. Ta wersja przyspieszała do setki w czasie 4,7 sekundy i mogła jechać 290 km na godzinę. Powstało zaledwie 86 sztuk tego modelu i potraktuj go jako połączenie Carrery RS z wersją turbo. Dla wielu jest to najlepsze turbo, jakie kiedykolwiek powstało. Jednak to nie koniec nowości od Porsche z dziedziny turbo, ponieważ pojawił się także model turbo w cabrio. Powstało tylko 8 sztuk i wszystkie w dziale Porsche Exclusive, czyli nie jest to seryjny model. Do tego silnik to 3,3 litra, a nie 3,6 jak w tych nowych wersjach turbo. No i jeszcze jeden model turbo, ale tym razem wyścigowy Turbo SLM. Samochód stworzony do wyścigów długodystansowych na rok 1993. Pojemność 3,2 litra, do tego masa tylko 1000 kg i auto powstało, aby rywalizować w Le Mans w 1993, stąd nazwa LM. Najpierw go przetestowano w wyścigu Sebring 12H, gdzie wygrał w swojej klasie i zajął 7. miejsce w klasyfikacji ogólnej. Później przyszedł czas na główny sprawdzian, czyli Le Mans, i prowadził w swojej klasie, ale doszło do wypadku. Zresztą Walter Röhrl podkreślał, że w tym aucie musisz wiedzieć, co robisz, inaczej źle się to dla ciebie skończy. I na 79. okrążeniu coś poszło nie tak i model ten źle skończył, bo doszło do wypadku i to był koniec historii tego modelu. No ale to nie koniec naszej historii. Kiedy produkcja 964 zbliżała się do końca, to pojawił się kolejny model Speedster, czyli takie cabrio, w którym poczujesz się bliżej natury. Nie będę mówić, skąd wziął się Speedster, bo tam to zrobiłem. Powiem tylko, że tym razem postawiono na wąskie nadwozie, gdzie głównie takie sprzedawali. No ale powstało także kilka sztuk w tak zwanym szerokim nadwoziu, czyli z Turbo Look. Silnik wolnosący, no i bardzo ważna kwestia. Model ten ważył około 70 kg mniej od Carrery 2 Cabrio, czyli było więcej w nim życia. I taki był jego cel. No a na koniec zostawiłem sobie kolejne dzieło z zakładów Porsche Exclusive, czyli Slant Nose, zwany także Slope Nose, Flat Nose czy Flachbau. No ten z tym płaskim przodem. Wcześniejsze takie wersje z serii G-Model robione były na wzór wyścigowych modeli. Znowu tutaj auto to powstało, ponieważ tego oczekiwali bogaci klienci. Co ciekawe, tego modelu nie było w cenniku. Porsche w ogóle nie mówiło nikomu, że takie auto robiło.
Tylko wiedzieli to wybrani klienci. A że nie było wtedy internetu, to nie dało się zrobić zdjęcia i wrzucić to do netu. Wtedy to auto to było wielką tajemnicą Porsche, do której przyznali się po 10 latach, gdzie oficjalnie powiedzieli, że to oni robili, a nie jakiś tam zakład tuningowy. Jeśli chodzi o wersję, to na japoński rynek poszły wersje z przodem znanym już z serii G-model. Znowu reszta świata dostaje wersję z wysuwanymi okrągłymi reflektorami. Do tego cały spoiler pomalowany na kolor nadwozia i w tylnych nadkolach były wloty jak w modelu Turbo S. No ale w Turbo S był silnik 3.3, a tutaj 3.6 w wersji wzmocnionej do 385 koni. Dlatego model ten nosi napis Turbo S, choć były także wersje z napisem Turbo 3.6. A najlepsze jest to, że kilku klientów zażyczyło sobie ten model, ale z normalnym przodem. To jest Porsche Turbo S, ale z działu Porsche Exclusive. Widać to po tylnych nadkolach, gdzie mamy te wloty jak w wersji Flat Nose. No a z tyłu napis Turbo S, bo to była wersja wzmocniona, czyli z silnikiem 3.6 o mocy 385 koni. Więc w modelu 964 mieliśmy oficjalnie Turbo S z silnikiem 3.3 litra oraz nieoficjalnie 14 sztuk z działu Porsche Exclusive modelu Turbo S, ale z silnikiem 3.6 litra. Ech, ten niemiecki porządek. No i aby zakończyć ten odcinek, to trzeba się cofnąć do 93 roku, bo wtedy pojawił się następca modelu 964, czyli 993. I za jego kadencji pojawił się także pierwszy GT2. No ale to opowieść na inny storyLCM. Kolejna część historii 911 za nami i daj znać, co o niej myślisz. No i co myślisz o 911 964? Brałbyś coś z tego do garażu, czy wolałbyś coś z innej serii? Jak się podobało, to daj łapę w górę, bo to nam poprawia statystyki. Zapraszam także na nasze inne miejsca. Tam na dole masz linki na stronę www, Instagram czy Facebook. Tam dowiesz się, co się u nas dzieje. Do tego jak chcesz taki kubek, z którego ja tutaj często piję, to tam na dole masz instrukcję, jak go zdobyć. No i do zobaczenia za tydzień, gdzie powinno być zupełnie coś innego i coś nowego. Zobaczymy.